Dzień dobry, mamy dwudzieste drugie zdarzenie. Mamy tutaj datę otrzymania potwierdzenia, czyli data potwierdzenia jest dwudziesty szósty, tak jak tu na górze macie, dwudziesty szósty czerwiec, nie wiem, czy tam dobrze widać, będę się starał to pokazywać, tu macie numerek, ale zdarzenie jest dwudziestego piątego. No i zdarzenie dotyczy, tak jak tu sobie możecie przeczytać, to jest podpis policjanta. Ja wam spróbuję to jeszcze trochę dojechać, żebyście wiedzieli, że to jest druk autentyczny. To zdarzenie dotyczy zniszczenia zamka w drzwiach, w drzwiach wejściowych do domu. Powodem tych działań sprawcy był, był na pewno to, że chciał pozbawić mnie możliwości, żebym wszedł do, do własnego mieszkania. Tego typu zdarzeń, ja nie wiem, czy będę miał wszystkie potwierdzenia, czy na wszystkich filmach będą, ale było co najmniej, jak pamiętam, jak mnie pamięć nie myli, w ciągu roku pięć albo sześć. Są, są to zdarzenia kosztowne jak inne, bo każde zdarzenie jest troszeczkę inne, ale każde opiera się. Jak wyglądał zniszczenie tego, tego zamka? Bo to jest tak, w miejscu zamieszkania zgła-, zgłaszający Anna Gawryjołek dokonała uszkodzenia zamka podklamkowego w drzwiach wejściowych do mieszkania przez zalanie go substancją klejącą, uniemożliwiającą wejście do mieszkania. Rzeczywiście tak było. Mam ten zamek do pokazania wam, jeszcze nie wyrzuciłem, chociaż poprzednie wyrzuciłem. To tak wygląda. Macie normalnie zamek, tutaj macie klucz, nie wiem, czy tam będzie widać w tej kamerze. Spróbuję wam tak zrobić. U mnie też z tym światłem nie jest najlepiej. A tu macie z zewnątrz, tam gdzie był wlany klej. Wygląda tak, że przychodzicie do mieszkania, klej typu kropelka czy inny, wkładacie klucz i klucz nie wchodzi, bo jest klej zaklejony. Nie możecie wejść do własnego mieszkania. I teraz robi się problem, bo ja tu wróciłem o dwudziestej drugiej, czyli późno, i próbowałem się dostać, nie mogłem. Trzeba tak, nie macie żadnych narzędzi, bo jeżeli macie jakieś narzędzia, to są w domu. Więc musicie wezwać ślusarza. Ślusarz przyjedzie o tej porze, będzie chciał od was majątek. Później y, zamek musi wywiercić, bo nie da się w żaden sposób go inaczej otworzyć, jak wywiercić wiertłem. Wywierci ten zamek, tu i szyld poszedł tak samo do, do wyrzucenia, bo szyld po, po prostu się przykleił do tego zamka. Tam tyle było tej kropelki, że ten szyld się przykleił. A poza tym on był też rozwiercony, bo szyld jest taki, że wiecie, tam się trudno dostać. On, on miał tam jakąś ten... I zniszczyli cały zamek, musiał przyjechać ślusarz z narzędziami, robić to, odpowiednio skasować mnie.
No i założyć nowy zamek trzeba było. To wszystko kosztuje. Wiecie, to jest tak uciążliwe, że urzędnicy z miasta Ząbki nie zdają sobie sprawy, jak działają z tymi gangsterami. Policja z nimi też działa, współdziała. Bo jeżeli sprawca w jakiś sposób jest przeze mnie złapany, czy ja jestem w domu i to niszczy przez wizjer, to oni te sprawy powinni priorytetowo stosować, widząc, widząc po prostu, jak dużo jest przestępstw na mojej osobie. Do tej pory operowałem liczbą, że mówiłem wam, że tych zdarzeń jest sto, powiedzmy, rocznie. W tej chwili, pokazując te dokumenty, dojdziecie do takiej liczby. Tak jak mówię, no, wszystkich tych dokumentów nie mam. I nie zawsze będę miał wszystkie te zamki, bo ten zamek wyrzucę, po prostu nie będę trzymał. Musiałbym w tej chwili mieć sześć zamków zepsutych, a po co to trzymać? To jest kosztowne, wiecie. E, ktoś powie, jak żyć? Panie Rutkowski, jak pan tam żyje? Przecież to się nie da. Wyjdzie pan do pracy, wróci pan, a do domu pan wejść nie może. Nie może pan coś zjeść, nie może pan ugotować. Musi pan wiele godzin spędzić, bo musicie wiedzieć, czy wy zdajecie sobie sprawę, szanowni państwo, których bardzo lubię, którzy oglądają mój kanał, że to nie polega tylko, że przyjedzie ślusarz, otworzy wam y, mieszkanie, za, wydacie pieniądze i to jest koniec. Nie. Musicie iść na policję, żeby to zgłosić. Musicie na policję odsiedzieć wiele godzin. Nawet jak od was przyjmą, to jeszcze musicie y, złożyć y, zawiadomienie, musicie być przesłuchani i później do was napiszę. Zależy od szkody, od wielkości finansowej szkody. Albo prokurator, albo policjant, mu, pisząc wam tak. Yy, z braku wykrycia sprawcy sprawę trzeba umorzyć. Rozumiecie? A sprawcy się ciągle ci sami pojawiają i oni grożą, a później to robią. I sprawcy są znani. Nikt nie przyjeżdża przecież z Warszawy zaklejać zamek, by się bawił. Sprawcy są na miejscu. Co dają te filmy? Dają tyle, że wszystko będzie udowodnione. Papier, wiadomo, można zgubić, a tutaj to wszystko zostaje. Jest to przechowywane w różnych miejscach, na różnych dyskach. Do każdego filmu można wrócić. Gdyby tu w Polsce, tak jak na Zachodzie, byli odpowiedni detektywi, odpowiedni policjanci, to obejrzewszy te wszystkie materiały, te wszystkie zdarzenia razem, wykryliby te, tego sprawcę jednego i drugiego bez problemu. Bo on się pojawia, on się ciągle pojawia. On nawet jest na nagraniu, jak grozi.
Tylko unika odpowiedzialności przez to, że oni pracują w zorganizowanej grupie przestępczej i to, co mi robią, to jest kropla w morzu, co robią wam wszystkim. Bo wychodzicie rano, a nie macie samochodu. Wychodzicie rano, a wam robią krzywdę i wy nie wiecie kto. Bo oni wam robią raz. Tak jak mi spalili samochód, zniszczyli inne samochody. Jak będę miał te potwierdzenia, ale chyba nie będę miał z tamtego okresu, bo, bo mi się wydaje, że nie brałem. Ale mam inne dokumenty nieraz. Bo nieraz przychodzi umorzenie czy coś, to też są dokumenty. Po tych datach do, do, dochodzicie, bo ja dlatego na ten każdy film wpisuję datę. Ząbki na przykład to będzie wpisany, wpisana data dwudziesty piąty, bo to zdarzenie było z dwudziestego piątego. Potwierdzenie dwudziesty szósty, no bo widzicie, żeby zaoszczędzić trochę czasu, to jednego dnia, ponieważ dwudziestego szóstego było następne zdarzenie, bo widocznie tego zamka bym nie zgłaszał, wiecie, dwudziestego piątego, bo zamków było zniszczonych wiele, szkoda jest nieduża, dla nich jest nieduża, bo generalnie jak poświęcicie na to trzy cztery godziny i musicie wydać zamek i ślusarza i jeszcze wasze nerwy i stres, to szkoda jest duża. To nie jest mała szkoda. Ale policja tylko bierze, a ile kosztuje wkładka? A, taka, taka, no fajnie. Takiej firmy sto dwadzieścia złotych. No i ten szyld może tam trzydzieści złotych. No i policzą wam szkodę. Tu nawet nie wpisali. No tak, nie wpisali w to, w ten dokument, że szkoda, bo nieraz piszą w dokument, to zależy od policjanta. Jaki policjant to prowadzi. Nieraz wpisują wartość tej szkody. Yy, prokuratorzy w Wołominie. To jest, to jest dopiero klika. Oni się cię śmieją, a skąd pan bierze na to wszystko pieniądze? Mówi na te zamki, na te wycieraczki, na te zniszczenia, przecież pan to musi wymieniać. I oni się cieszą. Cieszą się jak dzieci. A ja mówię, a wiecie, macie fundusz pokrzywdzonych, może byście mi trochę dali. Nie, nie, proszę pana, nie, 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 nie. To jest na nasze odprawy, na nasze nagrody. To są, oni mają z tego nagrody, a nie, a nie mi. To także zamek mamy tutaj skończony. Pokazałem wam, jak wygląda zepsuty zamek. Jak będą następne, z następnym dniu będę miał potwierdzenia o zepsutym zamku, to już będziecie wiedzieli z tego filmu. Bo po prostu ta wkładka ląduje w śmietniku. Ona była tylko zostawiona do, do filmu. Także tam w środku, nie wiem czy widać dobrze w kamerze, ale tam do środka było wiertło wprowadzone. Wiertło. Po to, żeby to wszystko wywiercić i żeby można było otworzyć i wejść do domu, bo to było wszystko zaklejone. Czyli tam y, ślusarz wywiercał tą wkładkę.
Wywiercam tą wkładkę. Dużo hałasu, dużo, dużo brudu, dużo zniszczeń. Tak wygląda zdarzenie z dwudziestego piątego. Zaraz przechodzimy do następnego zdarzenia.
Za to, że wolnym chciałem być, ścigają mnie jak sfora psów ci, co na smyczy wolą żyć. I nie podniosą nigdy łbów, moja wolności nie znał cię. Żaden niewolnik, żaden pies, obroża dla nich zwykła rzecz. Obroża dla mnie pętlą jest, za to, że wolnym chciałem być. Ścigają mnie jak sfora psów ci, co na smyczy wolą.